Wynagrodzenie minimalne w Polsce wzrośnie z poziomu trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt złotych do trzech tysięcy sześciuset już w lipcu, czyli za około dwóch tygodni. E, Czyli oznacza to, że na rękę aktualnie minimalne wynagrodzenie to dwa tysiące siedemset dziewięć złotych, a od lipca będzie to dwa tysiące siedemset osiemdziesiąt złotych miesięcznie. To jest jednak nic w porównaniu z tym, co czeka nas w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Notujemy w tym momencie rekordowy wzrost wynagrodzenia minimalnego i od stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego będzie ono wynosiło cztery tysiące dwieście czterdzieści dwa złote miesięcznie brutto, co daje na rękę poziom trzy tysiące sto dziewięćdziesiąt jeden złotych miesięcznie. Co więcej, w lipcu zanotujemy kolejną podwyżkę, co oznacza już czwarte podniesienie wynagrodzenia minimalnego w ciągu dwóch lat. I od lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego minimalna pensja to będzie poziom cztery tysiące trzysta brutto, czyli na rękę trzy tysiące dwieście trzydzieści jeden złotych miesięcznie. Wynagrodzenie minimalne podnoszone w takim tempie dla niektórych oznacza szereg korzyści, ale też sporo kosztów i negatywnych informacji. Daj znać w komentarzu, czy uważasz, że jest to dobra informacja, czy niekoniecznie.